I want to play a game.
Chase, your neck is currently tied to a chair that is nailed into the wall. You are located in a room that you have never been in before. Would you like to play a little game?
Witajcie, moi drodzy, z tej strony Kina, przed nami drugi odcinek z Piły. Powiem szczerze, myślałem, że będę go nagrywać od razu, okazało się, że zacząłem go nagrywać godzinę później. Słuchajcie, ta gra jest ogólnie lekko ciemna, ja spróbuję wam to później porozjaśniać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Już mi ktoś tam biega. Boję się. No. <laughs> Tak, mnie nabrałem miażdżą takie to. Czemu tego przeszukać nie mogę? Chamstwo. Chamstwo. Powiem, że brakuje mi spacji. Nice. Really nice. Ouch. Whoops. Mam dziwne przeczucie, że komuś w łeb.
Some never appreciate life until they have to work to save their own. They go from cradle to grave, expecting the world to give them everything.
Dobra, pitolecie.
I show them the possibility of death and the sacrifices they have to make to stay alive. We will see what sacrifices you will make when the time comes.
No czy oni chcą mnie wykończyć na zawał? Nie, no dobra, bez żadnego pitolenia. Psychiatryków w ostatnim czasie mam już dość, więc może historię sobie oleję. Czego drzesz ryja? I tak ci nie pomogę, w dupie cię mam.
Detective Tapp will be here soon.
Nie mów taki, że masz ją w dupie, żeby nie darła ryja, to nie.
Is the first victim of his obsession. He should be able to hear her, but she is drugged. Tapp knows how the game works and what will happen if he does not release her in time.
Wybaczcie mi gorąco, jestem po praktykach, także jestem mega niewyspana.
Hide the key to her cell, and we'll see if the detective can protect his witnesses.
Naprawdę mi się podoba ten motyw. <laughs> Uratuj kobietę w sali operacyjnej, nie spier. A mnie kto uratuje? Nie, nie słyszycie, ignorujecie.
What are you doing?
Fuck you.
Sorry, buddy. This is part of my game. Nothing personal. I'd grab something quick, though, if I was you.
Podpowiedź.
Just give me the key.
Dobra, jak właśnie macie okazję zobaczyć, jak uważnie oglądam filmy. W dupę się pocałuj. Nie będziesz mnie bił, synu. No tak, to się... No jak tu się bije, kurwa, co za głupia gra.
No! You said you'd free me if I brought him here.
Wysadź go! Wysadź go!
My game's over.
Wysadź go! Tak też może być. Nie wiem, czy już wam mówiłam, czy nie, ale właśnie zawsze się zastanawiałam, dlaczego ten skurwiel, skoro tyle trupów po drodze, żadnemu nie podpierdzielił butów i się męczy z tym, że łazi po szklenia. Tak z logicznego punktu widzenia, no powiedzcie sami. Potem, robię sobie kółków stópki. Do tego był klucz, tu możemy to otworzyć, nie możemy. Jeszcze się okaże, że nie mogę nic stąd wziąć. No oczywiście, że nie, ja musiałem sobie zrobić kółków stopy. <laughs> I'm pro. Powiem wam, że te pułapki są, znaczy podobają mi się. Ładnie, ładnie są zrobione moim zdaniem. Dobra, będziemy <clears throat> potrzebować gwózdka. Powiem wam, że mnie momentami te cutscenki rozpieprzają. Notabene w pile nie można ich za cholerę kurwa pominąć. Sorry. Kina się wczuwa grę, nie w grę, no ale dobra. Mamy gwoździa. No poszukałem, może będzie coś tutaj ciekawego. Dobra, w dupie ciałem są. Opatrunki. Powiem wam, że fajnie, że ta gra była dostępna w CD Action. Nie drogo, a ten... O, zawsze mi się te zagadki u Keeperka podobały, powiem szczerze. Aha, czy... Fuck. Nie, co chcą, ale wiecie co, sterowanie w tej grze jest popierdolone. Ja nie wiem, co za kretyn to robił.
Ale kosz ten kretyn na pewno mnie aktualnie ogląda, jesteś kurwa kretynem i spierdoliłeś ten sterowanie. W grze, która naprawdę mogła być fajna, ja mam wielki sentyment zarówno do filmu, jak i do tej gry, bo tak naprawdę dzięki niej poznam Keep Keeperka, także...
Not all my subjects test their games, such as you, Detective. Some seek purpose and to be tested. Some even create their own tests.
Boże, moje koty coś wyczyniają. No. W mordę, sorry. Nie, powiem, że naprawdę na tych praktykach jak się wstaje, tak ja to nagrywam w ogóle w poniedziałek, ale jak się na tych praktykach wstaje, znaczy na te praktyki wstaje się po 5:00. Człowiek jedzie i ja nie ukrywam, że dzisiaj miałam cholernie ciężki dzień, miałam strasznie dużo do zrobienia. Także no nie ukrywam, że jestem lekko fuck zmęczona. Ja się zawsze boję, że ja nie wyrobię, bo jestem przyzwyczajona do klikania numerków na klawiaturze numerycznej. Nie ukrywam. Zamknęli mi drzwi. Rel. Haha, bezpiecznik. Otwarte, zamknięte, zamknięte. Powiem wam, że naprawdę jak mam perspektywę tych zagadek zręcznościowych, czasowych, to mnie coś trafia i... Kurwa. Nie wiem, czy to przejdę, ale miejmy nadzieję.
There are four bodies ready to cut open. Only one contains the means to continue.
Dobra, na chłopski rozum, prześwietlenie.
But the knife may yet betray you. Choose wisely.
Fontna. O, skalpelek. Raczej nie ten. Raczej nie ten. Podnieśmy taśmę.
Detective Tapp will be here soon. Do as I say and place the means for him to continue within the correct body.
Czyli ten.
Be prepared if the detective searches the wrong one.
Szczerze, to są zagadki, których ja nigdy nie byłam w stanie wyczaić. To na zasadzie tego łapania. Klikam sobie w randomowym momencie i zawsze chyci.
Of course you could.
No nie mogę, cholera jeszcze.
You chose to let your addiction consume you again.
Żeby nie było, chcę grać, chcę dla was nagrywać. Tylko po prostu będę ziewać, bo w ten sposób się dotlenia organizm, czy jakoś tak to było. Mam nadzieję, że nic tam nie zostawiałem w tamtym pomieszczeniu. Powiem wam, że ta maszynka do ludzkiego mięsa wygląda całkiem ciekawie. Odblokowujemy, otwieramy. Tak, jeżeli ktoś jest chętny, żeby sobie w tą grę zagrać, no to bardzo możliwe, że jeszcze właśnie gdzieś ją znajdziecie. <laughs> Gdzieś ją znajdziecie w CD Action, może gdzieś tam jeszcze w jakichś sklepach jest. Ja powiem szczerze, nie orientuję się nawet, jak często CD... Aha, dobra, tu mam. Jak często CD Action wychodzi, także... Czemu zgasiłeś to ciuło? Także ciężko jest mi powiedzieć... O. Co mi jest kurwa ciężko powiedzieć? Tak, i powiem wam szczerze, że dobra, teraz dochodzimy do momentu, którego się boję. Tak ja zdejmę myszkę z podkładki. Chociaż nie wiem, na ile to jest dobre rozwiązanie. No. Dude. Are you fucking... O kurwa. Fuck. <laughs> Tak, Kina się najbardziej boi w tej grze elementów zręcznościowych. <laughs> To jest, widzicie, dopiero full wypas. Oczywiście, że zamknięte było. Ale jej nie chcę ratować. To jest chamskie w tych Wow. To jest w jakiś tam sposób właśnie chamskie w tych zagadkach, że my musimy tych ludzi ratować. Ja ich wcale nie chcę ratować, ja mam na nią wyjebane. Jest głupia dupa, to ma za swoje, no, sorry. Sorry, ziomki, no ale... Ale nie wiem, czy nie powinno iść w ogóle najpierw w inną stronę, no ale dobra. Aha, i to jest coś, czego... Fuck, nigdzie nie czaiłam. Czy coś, co zawsze mi się wydawało... Czemu się trójka zatrzymała? Futrzak, cicho.
Dobra, Keep Keeper szacun, ja nie czaję tej zagadki. Ja. Co tu będę miała najszybciej? 4. Ej, bez bani nie czaję tego. <laughs> Fuck! No czemu mi się to 3 nie wciska? Bu. Dobra, troszkę tu sobie postoimy. Dobra, jest 3. 4. 2. Fuck. 1. 2. Dobra, powiem wam szczerze, że nie szczaiłam tego i pewnie co takie ten będę się z tym pierdzielić, ale co tam? I teraz nie mam bezpiecznika, żeby to zrobić. O, Jesus. Ale w sumie i tak najpierw mieliśmy iść chyba tutaj. Tak. Nie mam tutaj klucza. Skoro tu jest zamknięte i tu jest zamknięte. I tutaj nie mam klucza. Tutaj nie przejdę, bo nie mam bezpiecznika. No what the fuck. No przecież tu są drzwi. Never mind. Rele, never mind. Dobra. Mam tu coś ciekawego. Wdupiam tę historię. Nie, ja naprawdę powiem wam, że ja się w grach nie lubię wczuwać w te takie jakieś czytanie, czegoś przeglądania. Rozumiem, napieprzać z kuli?
Nice. Wolimy kulę niż rurkę. Czego? Dobra, wybaczcie, wybaczcie, ale ja naprawdę, kurwa, nie potrafię się bać na takim shicie, no. Gdzie miałem punkt kontrolny? Nie zgadnę, jestem w ciul daleko. A nie, tylko troszkę. To nic nie było do zbierania. Tak, to było to, co mnie miało przestraszyć. Nie, ja powiem wam, że z tym chodzeniem to jest masakra. Dobra. Pojęczałam, pojęczałam, ale przeszłam. Mam dziwne przeczucie, że jak tam zlezę, to już stąd nie wyjdę. Więc na razie będziemy sprawdzać tutaj. Opatrunki nam niepotrzebne, bo na razie mamy wszystko. Kurczę, przy następnym punkcie kontrolnym będziemy kończyć, myślę, odcinek. No tutaj nie ukrywam, że odcinki długości takiej, że akurat punkty kontrolne <coughs> to są, myślę, w porządku. Powiem szczerze, że najzwyczajniej w świecie bym zminimalizowała grę i zaczęła sobie nagrywać dalej. Ale nie wiem, jak gra zareaguje na zminimalizowanie, dlatego wolałabym nie ryzykować.
Detective Tapp is almost here to release you.
Gdzie że ja tam jesteś?
He is faster than I anticipated.
Mogę sobie pokroić coś, co teoretycznie z trupkiem mogę.
The cop that's been chasing you and interrogating me? Why?
He is here to face his obsession and make a choice.
Mam jakiś bezpiecznik.
Your life will depend on his decision.
You let more people get kidnapped? Like me?
Cimno jak w dupie. Jeśli wy nic nie widzicie, to pamiętajcie, że ja widzę jeszcze mniej. Jak to mówi Gatekeeper. Fuck yeah. No dobra, ja tak nie umiem.
It's my lucky day, jak widzę. Wiecie, co jest najgorsze, że ja nie zwracam uwagi na to, co mi się wyświetla na ekranie, więc ja nie zwracam uwagi, czy na przykład był punkt kontrolny. Ale wiecie, że ja jestem Kina, więc ja jestem zdolna. Oj. Are you fuck... Dobra, to... O, fuck. Dokładnie, no, czyli widzicie, czyli po prostu nie zauważyłam punktu kontrolnego, ale dobrze się składa. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę mile widziane. Pozdrawiam was, Kina, i zapraszam was na kolejny odcinek Piły już niedługo. Trzymajcie się, cześć!